Dzień dobry. Współczynnik miejsc parkingowych to element, który odgrywa ważną rolę w ocenie dostępności i funkcjonalności budynku biurowego. Współczynnik miejsc parkingowych określa stosunek liczby dostępnych miejsc do wielkości wynajmowanego biura. Zazwyczaj wyrażany jest on jako liczba miejsc na sto metrów kwadratowych. Innymi słowami, wskazuje na łatwość dostępu i komfort pracowników dojeżdżających do pracy autem. Wysoki współczynnik miejsc parkingowych jest szczególnie atrakcyjny w lokalizacji, gdzie dostęp do transportu publicznego jest ograniczony, a także dla firm, które zatrudniają dużo pracowników dojeżdżających z odległych obszarów lub firm z dużą flotą. Odpowiednia liczba miejsc parkingowych może znacząco wpłynąć na wybór lokalizacji biura, mając bezpośredni wpływ na zadowolenie pracowników i efektywność ich pracy. Firmy muszą zatem dokładnie rozważyć swoje potrzeby parkingowe w kontekście dostępności i kosztów.